Nasi goście super są i wszyscy mają jakieś zajawki fajne. Michał, obiecałam, że nie będę pytać o ESG, bo ESG jest tak przegrzanym tematem, że już nie da rady o nim, ale zapytam o ekologię. Czym jest ekologia w budynkach?
Wiesz co? Jest dosyć ciężkie pytanie, dlatego że w sumie zajmuję się tym tematem od 14 lat. Natomiast mi z taką stricte ekologią nigdy nie kojarzyły się te tematy, bardziej z kosztami i z ewentualną oszczędnością, bo moim zdaniem jakby ekologiczne podejście to jest po prostu redukcja pewnych elementów, które zużywamy, powiedzmy, może nie w nadmiarze, ale w jakiejś takiej ilości niekoniecznie do tego potrzebnej, tak? Także i tak się zastanawiałem, jak mniej więcej odpowiadać na tego typu pytania i wcześniej te koszty i oszczędności trochę inaczej rozumiałem. Rozumiałem je w ten sposób, że jakieś ekologiczne rozwiązania były dodatkowym kosztem w projekcie, a oszczędności bardziej były na zasadzie, że te rozwiązania zostały usuwane często z tych projektów. Nie teraz, mówię tak 10, powiedzmy 12 lat temu. Aktualnie to się całkowicie zmieniło. Ten koszt to już jest bardziej kojarzony z tym, że nieruchomości jakby wzrasta koszt ich obsługi, wzrastają koszty nośników energii i tak dalej. Więc te oszczędności, które wcześniej były rozumiane inaczej, aktualnie są rozumiane, ja je rozumiem w ten sposób, że są jakby konieczne do wdrażania. Także dla mnie ekologia no to jest po prostu oszczędność, tak?
Redukcja kosztu. Ale dla mnie to jest też redukcja kosztu i mądra redukcja kosztu, która powoduje, że redukujemy nie tylko koszt, ale zużycie, idąc dalej, pewnych zasobów.
Redukcja kosztów. Tak.
No i to jest właśnie ta ekologia przez prawdziwe duże E. Ja też tak to widzę i mam bardzo pragmatyczne, praktyczne podejście do tematów ekologicznych i myślę, że to nas tutaj łączy. Wiem, że dużo działań podejmujecie praktycznych w firmie, które wspierają waszych klientów, najemców w tym, żeby i oni żyli bardziej i pracowali ekologicznie, ale także, żeby dla nich to było korzystne kosztowo, czyli żeby mieli mniejsze koszty, bądź nie mieli większych kosztów niż.
Mhm.
Głównie mówimy tutaj o opłatach eksploatacyjnych, no ale szeroko. Czy mógłbyś podać jakieś przykłady, realne przykłady z życia waszego codziennego?
Tak, jak najbardziej.
Działamy dużo. W ogóle to, co zauważyliśmy, to w pierwszej kolejności trzeba zacząć od takich inwestycji, które nie są zbyt wysokie, ale dają realne, szybkie zwroty, tak? Więc z tego, co widzimy, no to głównym tematem, z którym trzeba pracować, to jest system BMS, czyli Building Management System, który pozwala na obsługę budynku i kontrolę go, tak? I widzimy, że w budynkach, które posiadamy, czasem musimy troszeczkę doinwestować w taki system. W większości przypadków te budynki są kupione od różnych deweloperów, więc różny standard jest, powiedzmy, tych rozwiązań. Natomiast, no, tak jak powiedziałem, czasem trzeba coś dołożyć, żeby można było lepiej nim sterować, więc taki upgrade, tak.
Upgrade tak zwany systemu. A czy to nie jest też tak, bo mnie się przynajmniej tak wydaje, ale jestem ciekawa Twojej odpowiedzi, że ten Building Management System, on jest taki nadal niedoceniony, jego możliwości w budynkach.
No zdecydowanie. W ogóle to jest podstawowa rzecz, moim zdaniem. Jakby bez porządnego BMS-u nie ma dobrej kontroli nad budynkiem. I to jest podstawowa rzecz, w którą trzeba inwestować. Też trzeba uważać, kogo się zaprasza, powiedzmy, do tego tańca, tak? Ponieważ są różni producenci, wykonawcy, tak?
I różni tancerze. <laughs>
I niektórzy są tani w momencie inwestycji, ale później są drodzy w obsłudze i to też jest zależne. No, nasza perspektywa jest taka, my kupujemy budynek na rynku, tak, który ma jakieś rozwiązanie. Dla dewelopera czasem jest lepiej zaprosić do tego tańca, powiedzmy, firmę, która jest tańsza w wykonawstwie, ale potem będzie droższa dla nas w obsłudze. Więc to też tak trzeba tutaj znaleźć jakiś taki złoty środek i sprawdzać te elementy w momencie zakupu. Co ja bym tutaj jeszcze mógł dodać, jeśli chodzi o system? Na przykład w tym roku przeprowadziliśmy trzy takie ciekawe projekty. Jeden to jest aktualizacja, może nie aktualizacja, to jest modernizacja systemu BMS w budynku Eurocentrum Alfa i mamy bardzo duże dzięki temu oszczędności. Naprawdę to jest, jak się obserwuje, to jest aż zaskakujące, że mogą być takie różnice w rachunkach.
Ale bardzo, jeżeli możesz rzeczywiście odkryć trochę tutaj karty, bardzo duże poczyniliście nakłady finansowe na ten upgrade, modernizację systemu, czy takie...
On stosunkowo szybko się zwraca.
Mhm.
Stosunkowo, także to nie jest tam 7-10 lat na pewno nie. Bardziej, prędzej bym powiedział do 3 maksymalnie.
Mhm. No dobrze, to jest Eurocentrum, a jeszcze wspomniałeś, że inne budynki, jako przykłady.
Tak, Eurocentrum akurat miał taki dosyć dużą inwestycję, jeśli chodzi o te zagadnienia. Natomiast w budynku, w którym jesteśmy teraz, na przykład razem z naszym partnerem, firmą Samsung, zaktualizowaliśmy oprogramowanie, które się nazywa BIoT, które również pokazuje, że jeszcze jest przestrzeń, nawet w tak nowym budynku, czy No, nowym w miarę, tak?
Relatywnie nowym.
Relatywnie nowym.
To jest pytanie o to, czym jest nowy budynek, bo gdybyśmy się odnieśli do wolumenu budynków, który jest w Stanach Zjednoczonych, no to te budynki tam są dużo starsze niż u nas. Myślę, że to jest w ogóle ciekawe pytanie, czym jest nowy budynek? Czy to jest budynek na gwarancji na przykład? To zależy, jak to zdefiniować, tak?
Tak.
Na gwarancji dwuletniej, pięcioletniej, zależy, ile czasu trwa gwarancja, bo zwykle to jest jakieś 5 do 10 lat.
Mhm.
Ja myślę, że w moim odczuciu to budynki pięcioletnie są jeszcze nowe, ale młodsi ludzie od nas <laughs> to często mówią: Agnieszka, ten budynek, on ma już 5 lat, on jest stary, więc to jest takie umowne trochę.
Mhm.
No myślę, że 20 lat, no to już jest budynek dojrzały, tak?
Nie,
No i wy macie też te dojrzałe budynki, te budynki dojrzałe, no to nie oszukujmy się, są dużo trudniejsze do opanowania pod kątem właśnie tych rozwiązań ekologicznych niż budynki nowe, no bo w nowym budynku to po prostu wprowadzasz coś na etapie projektowania, już dzisiaj mamy też inne rozwiązania i to jest łatwiejsze, ale w starym budynku coś zmienić, to jest wyczyn.
nie, ja bym w drugą stronę. W ogóle moim zdaniem budynek biurowy jest ciężki do przeprowadzenia takiej inwestycji, żeby był na przykład, żeby dużo generować na nim energii ekologicznej, na przykład z fotowoltaiki, dlatego że nie ma przestrzeni, gdzie ma gdzie.
Mhm. Nie ma gdzie.
Rozwiązania fasadowe są okropnie drogie. Także tutaj jakby, to czy to nowy budynek, czy stary, to ja bym tutaj tego nie widział pod tym kątem, tak? Z drugiej strony nasz portfel jest zróżnicowany, natomiast też jest w bardzo dobrych lokalizacjach i to też nam pozwala na to, żeby inwestować w te budynki, bo te lokalizacje są ciekawe i po prostu dobre, tak?
To prawda. Mhm.
I ja w ogóle uważam, że jakby clue to jest lokalizacja, ponieważ miasto nie powinno się rozlewać, powinno być moim zdaniem bardziej skupione w tych takich rejonach, gdzie jest większość biur, żeby tutaj ludzie podróżowali i tutaj spędzali ten krótki okres czasu przed pracą i po pracy. I także mi się wydaje, że to jest akurat dobra strona.
To jest ciekawy wątek, który może jest do poruszenia akurat podczas naszej kolejnej bądź innej rozmowy, gdzie powinny być zlokalizowane budynki biurowe, żeby one były przyjazne dla ludzi, dobre dla biznesu jednocześnie.
Mhm.
No i też może mniej kosztowne niż, ale to w ogóle jest ciekawy wątek, tak?
Tak.
Bo trend, który obecnie widzimy, no to jest też taki, że praca hybrydowa weszła już na dobre, tego się nie zmieni, no i też w związku z tym budynki powstają w miejscach, które jeszcze parę lat temu nikt by nie pomyślał, takich jak w przypadku Warszawy to jest Tarchomin Białołęka, tam gdzie Ja akurat mieszkam niedaleko, czyli że jednak jest pomysł na to, żeby ludzie, żeby to miejsce pracy przenieść do ludzi, a nie ludzi do miejsca pracy. To tak bardzo się, to dużo, długo można rozmawiać, no ale wy macie tu, gdzie macie te swoje nieruchomości, a ja z nazwy są nie do ruszenia, <laughs> więc macie dobrą lokalizację. Powiedziałeś o Eurocentrum, powiedziałeś o Spajerze, tu gdzie jesteśmy, no i jakiś jeszcze budynek inny niż te dwa.
Tak. Na przykład na Mokotowie mamy budynek Park Postępu, gdzie również, tylko tutaj trochę inaczej podeszliśmy do tematu powiedzmy tych oszczędności w zakresie BMS i automatyki, bo tutaj powołaliśmy taki wewnętrzny zespół, który po prostu usiadł i go tak porządnie stuningował, tak?
Sfine-tuningował, tak?
Tak.
<laughs>
Oczywiście jakieś tam drobne modernizacje musiały być przeprowadzone. Stosunkowo tanio, może nie tanio to zostały przeprowadzone, bo nie był to duży capex, powiedzmy, natomiast dał też bardzo duże, bardzo duże oszczędności.
Mhm.
Natomiast tutaj moim zdaniem diabeł tkwi w szczególe takim, żeby mieć dobrego menadżera technicznego.
Dobrych ludzi po prostu, na ludziach, nie, tak jest, w fachowcach to wszystko stoi.
Tak. Jak rozmawiam z osobą, która to przeprowadziła, to widać wypieki na twarzy, jak wiedział, że tak przykręci.
Jeszcze trochę się dało.
Tylko że wszystko w granicach komfortu dla użytkowników, bo to jest tak.
Tak, tak. Panie Michale, jeszcze tu zmieniliśmy jeszcze i widzi pan, jak wyszło, no.
Tak, bo to jest też bardzo ważne, tak, żeby właśnie zachować ten komfort użytkowników przy wprowadzaniu tych zmian.
Tak. Żeby był ten balans, żeby ludzie mieli tlen w biurach, tak? Bo nie na zasadzie, panie Michale, tak żeśmy ograniczyli tutaj wymianę powietrza, że ludzie się nie duszą, ale będą oszczędności.
Tak.
No nie o to chodzi, nie o to chodzi, chodzi o zachowanie jakiegoś balansu i równowagi.
Dokładnie, dokładnie.
A co uważasz za największe wyzwanie, jeśli chodzi o modernizację budynków pod kątem ekologicznym w dzisiejszych czasach, budynków tych takich starszych, ciężkich? Ja wiem, że to jest taka odpowiedź do każdego budynku by była, to zależy, bo w tym budynku jest tak, a w innym jest inaczej i nie ma jednego klucza, ale gdyby jednak tak spróbować w jakieś ramy to ująć.
Mhm. Mhm. Chyba tematy osłony budynku zewnętrzne są raz, że się zwracają najdłużej.
To znaczy coś szerzej, gdybyś o tym termin wyjaśnił.
Wymiana elewacji jest taka najbardziej inwazyjna, powiedzmy, tak?
Mhm.
I to raz, że jest inwazyjna, dwa, nie wychodzi stopa zwrotu odpowiednia, tak, na ten moment, tak?
Czyli skóry nie zmieniamy.
Więc nie, niestety ciężka, tak.
Trudno, trudna sprawa, trzeba uważać.
Natomiast
<laughs> W środku szkielet i tam organy, tak.
miałem taki epizod w swoim życiu, że 3 lata mieszkałem w Anglii, gdzie pracowałem w biurze nie architektonicznym, takim inżynierskim, powiedzmy, w Londynie i przeprowadziliśmy dosyć dużo różnych analiz i tam były takie analizy, musiały być przeprowadzone przy nowych budynkach, Czy czasem ten budynek się nie przegrzewa, czyli tam w drugą stronę poszli, aż za bardzo jakby zaczęli docieplać te budynki i się okazuje, że one się przegrzewają. W budynku, w którym mieszkałem, w korytarzu między wejściem do budynku a mieszkaniem, było tak gorąco, że nie dało się wytrzymać, dlatego że budynek był tak mocno doszczelniony.
Termos. Termos się zrobił, ja wiem i to jest w ogóle taka ciekawostka może, że gdybyśmy opakowali budynki w polar, materiał polar, to to są najcieplejsze budynki, to jest mega izolujące i zresztą każdy, kto ma bluzę polarową, ten szybko się przekona, jak bardzo polar jest ciepły, ale ma jeden mankament, przynajmniej dla sportowca, <laughs> tak jak my obydwoje tutaj sport lubimy, no to nie oddaje tego ciepła i człowiek się gotuje w polarze, dlatego ja tak polar średnio, chyba że jest bardzo zimno.
Termos się zrobił, tak. Nie da się, skóra nie oddycha. Mhm. Mhm. Mhm.
No dobrze, ale to takie na koniec pytanie.
Ale to ja bym wrócił jeszcze na chwilę do tej modernizacji elewacji, bo to ma swoje właśnie dwie strony.
No. Dwie strony.
Tak, bo ocieplanie powoduje, że no nie tracimy ciepła w zimę, ale w lato, jeśli mamy zyski ciepła przez szklenie, tak to potem to ciepło nie jest w stanie uciec, że tak powiem.
Tak. Uciec, tak.
Więc my musimy wtedy chłodzić ten budynek, bo jest za gorąco. Tak?
Więc się kompensuje, wtedy to wcale nie jest takie super jak.
Tak, więc tu trzeba znaleźć jakiś taki balans, tak?
Jakiś złoty środek, to jak zawsze wiemy, że jest najtrudniej.
Mhm.
Michał, to tak na koniec, żeby troszkę sklamrować, bo wiem, że bardzo, że lubisz to, co robisz, ja lubię też to, co robię, więc tutaj lubimy obydwoje też nieruchomości. Czego byś życzył osobom pracującym zajmującym się tym, co ty, czyli wspierającym proekologiczne działania, zmieniającym budynki na bardziej przyjazne, tańsze w utrzymaniu, już mówiąc tak otwarcie i wprost.
Mhm.
Czego byś życzył ludziom, którzy tym się zajmują w galaktyce?
<laughs> Przede wszystkim wytrwałości. <laughs> Muszę przyznać, że to się bardzo zmieniło, tak? Tak jak powiedziałem, pracuję od 14 lat w tej tematyce i no, zmieniło się to diametralnie, tak? Aktualnie mamy bardzo dużo pracy.
I podejście, i budynki się starzeją, jest co robić, a jeśli chodzi o przepisy, czy jakieś przepisy twoim zdaniem mogłyby wejść?
Tak.
Jakie byłyby taki fajny przepis, gdyby wszedł, który by trochę ułatwił życie?
Choć
Nie mówię, że on musi być bardzo realny, ale taki nice to have.
mhm. Ja uważam, że no jakby clue jest w energetyce, tak? W sensie takiej krajowej, że musimy mieć więcej OZE w miksie energetycznym i to jest główny element, który jest moim zdaniem najbardziej istotny.
Mhm.
Dlatego fajnie by było, Tak mi się marzy, żeby projekty takie, typu na przykład mamy nowy budynek biurowy, tak? Wiemy, że mamy te ograniczenia techniczne, jeśli chodzi o instalacje. Wiemy, że są takie możliwości, że możemy na przykład pobudować farmę fotowoltaiczną gdzieś w Polsce i połączyć te projekty kontraktami na energię. Natomiast dobrze by było, żeby te mechanizmy były prostsze i szybciej się zwracały. Wtedy my będziemy chcieli częściej inwestować w takie projekty.
Jak całe prawo dotyczące nieruchomości, żeby było prostsze i bardziej łatwiejsze do zastosowania w praktyce. Michał, dziękuję Ci bardzo za rozmowę.
Dziękuję.